Materiał prezentuje mój punkt widzenia. Jeśli nie zgadzasz się z nim, masz pełne prawo, ale proszę, nikogo nie obrażaj. Piotr i Jan obrażali, Piotr i Jan wyszli na idiotów. Ty nie musisz. Nie bądź Piotrem i Janem. Cześć, witajcie w małym top, cyklu, gdzie chciałbym opowiadać o top trzy moich ulubionych przygód różnych doktorów. Na wstępie oczywiście ten, którego niegdyś nazywaliśmy pierwszym. Niegdyś. Dziękujemy, Chibnall. Miejsce trzecie. Przygoda telewizyjna z samych początków istnienia serialu The Edge of Destruction. Historia, która powstała, no bo trzeba było zrobić jeszcze dwa odcinki, no a kasiorki w budżecie już w zasadzie nie było. Tak, poważnie. Opowieść dzieje się w całości na pokładzie TARDISa. Doktor, Susan, Ian i Barbara odzyskują przytomność po niewielkiej eksplozji, ale coś jest bardzo nie tak. Mają problemy z pamięcią, w dodatku sam TARDIS szaleje, na przykład otwierając i zamykając drzwi, no i robiąc tam inne nieprzyjemne rzeczy. Susan zaczyna też objawiać jakąś takie, taką jakby paranoję, trochę psychozę, paranoję, no a jest wyposażona w ostre nożyczki, więc w pewnym momencie robi się groźnie. No i co mogę powiedzieć? To jest taka bardzo nietypowa właśnie przygoda ze świetnym klimatem grozy. No jak na tamte czasy bardzo krótka, no bo to dwa odcinki, a kiedyś to były sześć, siedem, nawet była taka historia, która miała dziesięć, ale to w tej chwili nieważne. W każdym razie świetna. A na trzecim miejscu nie wyżej, no bo jednak wyjaśnienie akurat nie satysfakcjonuje mnie tak, jak uważam, że powinno. Na miejscu drugim The Invention of Death, tym razem nie z serialu, a ze słuchowisk, konkretniej z drugiej, z drugiej części takiej serii słuchowiskowej Przygody Pierwszego Doktora. Doktor, Susan, Ian i Barbara trafiają na taką niezwykłą planetę o nazwie Ashtala, zamieszkaną przez istoty, które nie tylko nie mają płci, ale też nigdy nie umierają, a każda ich rana goi się błyskawicznie. No, dość powiedzieć, że dla obu stron to spotkanie to będzie mocarnym szokiem kulturowym, a niektóre z istot zamieszkujących Asztalę zdają się być, jakby to ładnie ująć, no takie trochę zbyt zafascynowane innością przybyszów. No, oczywiście można się domyślić, że to się nie dla wszystkich skończy dobrze. No, za scenariusz jest odpowiedzialny nie kto inny jak genialny John Dorney, no jest wiadomo, że wszystko jest prima sort, a nawet pojawiło się wyjaśnienie takiego dziwnego tekstu z, ze spin-offa przygody Sary Jane dotyczącego Barbary oraz Iana. Pełen, pełen szacunek. No i wreszcie pierwsze miejsce, to co jest moim zdaniem wśród przygód pierwszego Doktora absolutnie najlepsze, czyli The Kiss of Marinus. Taka wspaniała, naprawdę wspaniała historia, która łączy w sobie kilka króciutkich opowieści. Otóż chodzi o to, że doktor, Susan, Ian i Barbara lądują na takiej dziwacznej planecie, która się wydaje być zrobiona ze szkła. Tam, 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 są tam jeszcze takie morza kwasu, takie różne dziwne, naprawdę dziwne rzeczy.
No i oni tam po pewnym czasie, po paru tam takich perypetiach, spotykają osobnika o imieniu Arbitan, który opowiada im o potężnej maszynie nazywanej świadomością Marinusa, bo ta planeta nazywa się generalnie Marinus. No i w każdym razie ta świadomość Marinusa to jest taki komputer, który tam kiedyś zawiadywał jakby prawem i porządkiem tej planecie. No i stało się tam różne, dużo różnych rzeczy, ta maszyna musiała zostać w pewnym momencie dezaktywowana. A teraz taki czarny charakter z rasy Wrot, który nazywa się Yartek, <clears throat> próbuje dostać, dost-, przejąć kontrolę nad tą maszyną. I on do tego potrzebuje takich tych tytułowych kluczy do Marinusa, a Arbitan szantażem zmusza doktora i resztę, żeby wyruszyli na ich poszukiwania. No i tutaj się zaczyna zabawa, bo ka- każda lokacja, w której jest klucz, jest zupełnie inna. Jest na przykład tam takie miasto, właściwie takie ruiny miasta, ale jest pod, pod, pod wpływem takiej jakby iluzji, kontrolowane przez tako, takie dziwaczne stworzenie, trochę wyglądające jak mózg, a trochę jak ślimak. Inny klucz jest z kolei na takim lodowym pustkowiu. Jeszcze później bodajże Ian i Barbara trafiają do takiej dżungli ze śmiertelnie niebezpiecznymi, no i nawet powiedziałbym, że trochę takimi inteligentnymi roślinami. No jest po prostu mega. No i ponieważ w pewnym momencie doktor z towarzyszami się rozdzielają, no to tam można powiedzieć, że każdy ma taki moment, gdzie może błysnąć. Dla każdego jest tam coś do zrobienia. No i co? Oto jest właśnie moje top trzy przygód pierwszego doktora. Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie to wcielenie i jakie są wasze ulubione jego przygody.